Witajcie. Na początek dziękuję spamerom i hejterom za napisanie postów i prowadzenie ze mną gównoburzy, gdyż dzięki temu powstał ten odcinek. Jesteście kochani. Od razu przejdźmy do czytania razem ze mną, Jackiem z Iwony. Aha, bez sensu. Już Kmis lepszego trolla by zrobił. Boże, co ty wrzucasz? No i tu macie przykład postu trolla, który nawet nie umie pisać po polsku. Fascynujące. Mogę to oglądać całymi dniami i nocami. Zasługujesz na Oscara.
Oczywiście.
Pełno jest natomiast postów takich jak to i to. Pytam się, po co pisać takie posty, skoro nic nie wnoszą do niczego? To jest już szczyt spamu. I dalej jest to na forum. Pełno jest takich filmików w necie. Pomijając fakt, że napisał to moderator, należy się zastanowić nad tym, czy chcemy monopolu na YouTube, że tylko jedna osoba nagrywa rozgrywki z Play Your Life. Uważam, że każdy ma prawo wstawiać i nagrywać tego typu filmy. Tak zapytam, gdzie tu trolling? Słabe. No wiele się dowiedziałem, co zrobiłem źle, a co dobrze. Fajnie, że w końcu przejrzałeś na oczy i sam doszedłeś do tego, że jesteś niedojrzały. Co do filmu to słaby. Zresztą jak wszystkie twoje. Pierw bym się na twoim miejscu zapoznał w ogóle ze znaczeniem tego słowa, a dopiero potem próbował to robić.
Naprawdę?
Jeszcze raz bardzo przepraszam.
Słabe i nieśmieszne. Jak chcesz trollować, to najpierw pomyśl. No a jak ty chcesz pisać komentarze, to użyj słownika języka polskiego, bo nie z przymiotnikami piszemy razem. I nie kumam. Takie słabe 2 na 10 na zachętę. Napisałbym ci coś, ale nie chcę dostać bana na forum przez kogoś takiego jak ty. Jak dla ciebie to jest troll, to ja jestem Mateusz Maga.
Przepraszam, przepraszam, bardzo przepraszam.
No i fajnie.
Tragedia, nie umiesz przyjąć krytyki na klatę, tylko sam się spinasz. Co do filmu, to też tragedia. Otwierasz drzwi i to jest trollowanie? Uśmiałem się. Twoje filmiki są żałosne i bez sensu, i nie mów mi tu, żeby nie spinać dupy, bo to moja opinia i musisz się nauczyć przyjmować krytykę na klatę, a nie płakać.
A na koniec najlepszy. Wypowiedziałem się w temacie, kierowco, patrz w lusterka. Motocykle są wszędzie. Oto treść mojego postu. Spodziewałem się małego hejtu, ale jeden typek tak się przejął i został urażony przez moją opinię, że musiał mi nieźle dopierdolić. Kozaki w motorkach. Zacznijmy może od tego, że motorek to masz w pralce, o ile w ogóle ja masz, a to, o czym mówisz, nazywa się motocyklem. Druga rzecz to twój żenująco niski poziom wiedzy na temat motocyklistów. Zobaczyles jednego, góra dwóch, którzy jechali za szybko na motocyklach i stąd twój hejt. Jest on tak słaby jak twoje filmiki. Ty pewnie sam byś z chęcią pojeździł na motocyklu, ale zgaduję, że jesteś zbuntowanym gimbuskiem i rodzice ci nie pozwalają na coś takiego, stąd twoje marne hejty z naciagana oceną 2 na 10. Po pierwsze to mam pralkę. Po drugie, gość wytyka mi bardzo niski poziom wiedzy na temat motocyklistów, że tylko dwa przypadki widziałem i już uważam, że B. I dalej, gość sugeruje, że chciałbym jeździć motocyklami. Pytanie, skąd ty kurwa wiesz, ile widziałem razy jak motocyklista odpierdalał na drodze i na co ja mam chęć? No i po trzecie, typek uznaje, że jestem gimbuskiem, a rodzice mi nie pozwalają na coś takiego. No kurwa, ja nie wiem, jakbym w innym świecie żył. Tym bardziej jak patrzę na profil typka i piszę w nim, że ma 15 lat. Aha, i nikt nie musi być taki sam jak ty. Nie muszę interesować się motocyklami. Po twoim poście wnioskuję, że według ciebie każdy nienawidzący motocyklistów to gimbusek, któremu rodzice nie pozwalają na coś takiego. I małe sprostowanie, cały czas pisałem o motocyklistach, którzy odwalają na drodze. Niestety, typek zaczął generalizować. Mam nadzieję, że podobał wam się drugi odcinek i że czekacie na następny. Spokojnie, długo nie będziecie musieli czekać. Pozdrawiam serdecznie.